Tak?
No.
Chyba dwa dolce za 100. Wiesz, że pakę rozbroiłem? Tylko wlazł.
13 euro na miesiąc. 53 zł. Za 16 slotów na miesiąc. 53 zł. To nie tak źle.
Kurwa, Abram zjeba.
W 5 osób zrzuta.
Wiesz, ile tu serwerów stoi pustych? Nie jest tylko kurwa grać.
No tak, ale ty mógłbyś zarządzać samemu, nie?
No ale za zarządzanie ci powiem, tylko zmieniasz mapę, tryb i idziesz grać, nic więcej.
O kurwa.
M16. Rewall. Hitchix.
Ten sam mnie zabił.
I po rusku napierda.
Grzenio wszedł, może też zagra. Ale Grzenio to jest stary napinacz, więc...
Kurwa, ta gra jest ładna, ci powiem dalej. Jak na swoje lata jest.
Jezu, co cię tak wzięło?
No bo tak patrzę, taki BF4 taki trochę kartonowy, nie? Więcej efektów, ale taki bardziej plastikowy jest, nie?
Kartonowy. <laughs>
Nie wiem, jak to pisać, pastelowy, może tak to powiem. Czołg raz dostał.
No ciekawe skąd wiedział. Ja medico.
I mam więcej pocisków. Zniszczysz go, czy nie?
Nie mam czym.
A ty masz aptekę. Apteczkę rzuć mu. <laughs>
Jakby wysiadł z niego, to bym go ukradł.
A rzuć w niego wnejdę, może wyskoczy, może się wystraszy.
Nie mam nade'ów. <laughs> Jakby wysiadł, to bym go ukradł, no.
Kurwa! Zabójstwo w zespole, no. A już miałem, już siedziałem.
Bitch, please.
Już siedziałem w nim, nie? To też wezmę RPGa. Podobijałeś mi wszystkich. Leży, leży, leży. Spokojnie. Nice, nice, nice. Dobrze, Tofik, tutaj akcja. Ogarniamy, ogarniamy.
No to ci powiem, że strasznie. Środek wbiega środkiem, a tam nasi są. Bo jeszcze apteczkę to mi mów, bo podniosłem jakiś zestaw z 16 z tłumikiem, a Glockiem 18 na zapasie.
Czołg? Czołg jedzie następny. Raz dostał, raz dostał, raz dostał.
Widzicie, napierdala do ciebie, czy to jakiś nade był obok ciebie?
Drugi raz dostał, unieruchomienie. Zniszczenie, ale wysiedli. Dwóch leży obok czołgu.
Nie zasłaniaj, ziomek. Aż się wkurwię, na plecy im wejdę.
Znacznik postawili, znacznik postawili.
W plecy dostaję, nie wiem skąd.
Kurwa. A podłożyli. B, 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 B. Ogarniesz tam to B?
No. Znacznik tu mają blisko.
Czołg.
Czołg, bez kitu.
Dostał raz. Dostał dwa.
Ładnie, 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 ładnie. Jakby to, co cię podniosłem, są w miarę blisko.
Kurwa, nie trafiłem. Ech, się zginąłem. Jestem na górze. Dobra, to zniszczone. Podnoś.
Są w środku już, w tym tunelu.
Poszedł RPG. <laughs>
<laughs> Widziałem to.
Na blisko, wszedł na blisko.
Leży. Z boku wchodzą.
Poszedł RPG, obity.
Ale fart.
Obchodzą.
Dostałem w tunelu, jest przy moim trupie zaraz.
Dobra, musiałem tu posprzątać trochę przy drodze głównej.
Dalej są, jak mój trup jest.
Obchodzę, spróbuję ich. O kurczę, tu jest dużo.
Dwóch jest, dwóch jest.
Dużo ich jest w tym narożnym budynku. Dwóch czy trzech było. Jeden padł i dwóch zostało.
Dostałem w plecy, kurwa, ale dwóch ubiłem w tym tunelu. Jednego, bo drugi dostał najdzie w sklepie. Dostałem.
Znowu ktoś gdzieś jest i nie wiem skąd dostałem.
Na ulicy, z M16 z tłumikiem.
To nie ten.
Nasz co tu robi?
A, w korytarzu są, na skrzyżowaniu.
Nie mogę się zrespić na naszym typie, dobra? Mogę już. Czołgi.
Dostał czołg raz.
Co oni, typa nie widzieli? Obok Mam technikę jakby co.
Kurwa, znowu. To wal w czołg. Bo zaraz nam tutaj rozpiździel zrobi. Respię na tobie.
Nie został, jedzie, jedzie tutaj, kurwa. Dostał raz.
Unieruchomienie, ale zginąłem od niego. Unieruchomione. Jeszcze raz, na hita. Nikt go nie naprawia. Jeszcze jest.
Tu dwóch typa, bo musiałem uciekać.
Zniszczenie, dobra.
Leżeć.
Kurwa, zginąłem. No ja pierdolę. Szkoda.
Gościu cię widzę pod...
Mhm.
No, dostałem M16. Headshot.
Kurwa, też dostałem od tego samego. Typ na 100 HP?
Biegnę, osłaniaj mnie. Biegnę do nich.
Już nie ma po co.
Już.
Nice!
<laughs> Rozjebani, nice.
Kurwa, zajebiście, to był dobry mecz. Dobry team nam się trafił. Nawet niezły ci powiem.
Znaczy wbiłem, od razu rozbroiłem pakę jedną.
Aha.
Chyba ich tam trochę łoili, ci powiem, jakby nie patrzę.
Ale żeśmy wpadli, rozpiździel zrobili i wygrali. Nice. Good game.
No nice, good game. Brawo ja, brawo ty.
Brawo, ja TS-owa piątka, TS-owy ten żółwik.
Żółwik. <laughs>